Siemano, widzę, w dzisiejszym odcinku będziemy, widzę, wiecie co robić? Zgadnijcie co. Nie no, żartuję, widzę. Ale odblokowałem cały świat, widzowie. Poza odcinkiem i miałem wam powiedzieć 10. Nie, 10, widzowie, sorry, pomyliłem się. Rzeczy, które się dowiedziałem o tym świecie. Dowiedzieli się, widzę, że jest nowa waluta. Tak, widzę. Tutaj nie ma sklepów, widzowie. I rzecz, którą większość osób mogło nie zauważyć, ale nie, to nie Rebirth w shopie, widzę. To nie ma w Rebirthie shop. To nie jest Rebirth shop. Widzowie, mamy narzędzia, co nie? Bardziej plecaki. Widzowie, mamy plecaki, co nie? I ja się przestraszyłem, widzowie, że tutaj sprzedają Infinity plecaki, a widzowie, a tak naprawdę popatrzcie, widzowie, jak kupi się Infinity plecak, to możecie mieć każde plecaki, ale Infinity, widzowie. Ale to dajemy do rzeczy, widzowie, tak. I jeszcze się dowiedziałem na tym świecie, że tutaj się kupuje jajka, widzowie. No, tutaj się kupuje też jajka, no chyba w każdym świecie się kupuje jajka, ale sprawdzimy, widzowie, co daje ten pet. Jakiegoś nowego, jakiegoś gościa. On jest słaby, wiem, ale 100? On tylko 100 daje? On jest naprawdę słaby. Myślę, że jest mocniejszy. Ale słabe, widzę. Tutaj odbierałem prezenty, widać, widać, widzowie. Ale w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ten świat. Ale jeszcze będziemy robić misję, widzowie. Chociaż żeśmy otworzyli jedno jajko z tego sezonu. Ale widzę, wiecie, co będziemy robić? Kupujemy chyba to, że może. Ale bo dostaniemy jeden Robux. Nie róbmy to na razie, widzę. Okej, nie róbmy. To się bardzo łatwo wbija. 55 romantików. Tak widzę, będziemy robić to. I omówiliśmy sobie chyba tą mapkę całą, że tutaj nie można kupować shopów i że tutaj kilofy są nowe. No, omówiliśmy tą mapkę, więc widzowie, to na razie nieważne jest. Teraz robimy najważniejszą rzecz na świecie, widzowie, czyli wejdziemy. Nie no, to jest najważniejsza rzecz, ale musimy wejść do mojego świata, widzowie. Czyli do normalnego świata, widzowie. Musimy wbić i odbierzemy sobie. O kurczę, nie. A co ja odebrałem te nagrody? Po co mi są te nagrody? Mam takie pytanie jedno, widzowie. O, jest mega skrzynia, dobra. Chcę kupić sobie najmocniejszą broń na świecie. Tylko tutaj jest to najsilniejsza broń na świecie.
Dobra. A szybko trzeba kupić to za 5 bilionów. Dobra, ale to robimy, widzowie. To cały czas będziemy robić. No i w sumie, wiecie co, widzowie, jeszcze sobie zrobimy? A jeszcze sobie zrobimy coś naprawdę o, nie szalonego, widzowie. Mi już mi wszystko. Misję po prostu robimy. Tak, widzowie, trzeba zrobić tę misję. Ja pójdę sobie na sam dół, widzowie. Chociaż żeby tak łatwiej było, to można pominąć ten poziom. A to jest Mine 60 Diamond. Nie wiem, o co chodzi ten kolektor. 60 Diamond. A, zrobię sobie tę łatwą misję, widzowie. Zrobię sobie tą łatwą misję, że 50 epików. A są tutaj w skrzynce epiki? Kurde, tutaj są dopiero epiki? Łączone. A nam rzadki. Wyjątkowy. Nie, wyjątkowego też to. Tylko epiki! Widzę, dobra. Musimy robić ten opening. Nie kupiłem sobie tripy egg, ale to tak nam nie jest to potrzebne. A nie, się tutaj otwiera, widzowie, robimy tą misję. Cały czas mam wspólny. Chodzi wspólny, cały czas wspólny, widzowie. Ale to się usuwany, dobra. Proszę, widzowie, ja nie chcę, ja chcę pika. Chcę pika, czemu to nie ma żadnych epików? Come on, widzowie. Da. Nie ma żadnych epików, to ja jestem bardzo smutny. Taka skrzynka, gdzie są te epiki? Muszę sprawdzić. No nie ma, no kurczę, muszę to dropić. Widzowie, wiecie co? Chyba robimy opening. Widzę, robimy opening. I wiecie co, widzowie? Tutaj. Nie wiem, gdzie to jest, widzę. Ale ja to miałem, widzowie, szczęście, co nie? O! Czyli na przykład szczęście, użyj przedmiotu na godzinę. Na godzinkę. Na 20 minut. I otwieramy te jajka. Widzę. Widzimy się, kiedy otworzą nam się te jajka i zrobimy tą misję pierwszą. Właśnie jesteśmy do gry i właśnie mamy indeks, widzowie, ale zobaczmy, widzowie, on naprawdę jest bardzo słaby i widzowie, wiecie co, nie róbcie tych misji lepiej. No może jak chcecie odblokować sobie tego, widzowie, tego tutaj jednorożca chroma i nie wydawajcie robuxów na skipowanie, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo słaby do kupienia, więc widzowie, nie kupujcie tego i zapamiętajcie, widzowie, w ogóle muzyczka nie leci w tle, bo chciałem, po prostu jestem zdenerwowany, widzowie, bo widziałem, ile on na YouTubie daje i naprawdę jestem bardzo zdenerwowany, widzowie. Więc na razie i cześć.